W tym odcinku opowiem Wam historię najbogatszego Polaka, do tego jednego z najbardziej zagadkowych miliarderów w Polsce. Dlaczego? Bo poza najbliższymi współpracownikami nikt nie wie, jak wygląda. Według tygodnika Wprost w tym roku jest to najbogatszy Polak z majątkiem szacowanym na 28 miliardów złotych, a Forbes uplasował go na trzecim miejscu, szacując jego majątek na ponad 22 miliardy złotych. Mowa oczywiście o Tomaszu Biernackim, właścicielu sieci marketów Dino. Tylko najbardziej zaufane osoby z jego otoczenia są do niego dopuszczane. Do tego na spotkania z nim nie można wnosić telefonów, żeby uniknąć podsłuchów czy zdjęć. A zdjęcia, które pokazują się w Google po wpisaniu Tomasz Biernacki Dino, to nie on. Ta osoba na zdjęciach to były już prezes Dino, Szymon Piduch, który zrezygnował ze stanowiska w 2020 roku. Mimo tego właśnie jego zdjęcie często jest uznawane za jedyne zdjęcie Tomasza Biernackiego i powielane przez wiele mediów. Dziś ma 51 lat i 51% udziałów w spółce Dino i właśnie te udziały stanowią tak dużą część jego majątku, że jest nie tylko na szczycie listy najbogatszych Polaków, ale też na liście 1000 najbogatszych ludzi świata. Urodził się w 1973 roku w maleńkiej wiosce Czeluścin, niedaleko Krotoszyna w Wielkopolsce. Jego rodzice prowadzili gospodarstwo rolne, hodowlę trzody i bydła, mieli też małą ubojnię i lokalny sklep spożywczy, czyli Tomasz od dziecka obracał się w klimacie rodzinnego biznesu mięsnego. Jego starszy brat Wojciech już w 1993 roku założył w Czeluścinie własną ubojnię bydła i to był pierwszy krok do zbudowania jednego z największych zakładów produkcji wołowiny w naszej części Europy. Rodzina Biernackich ewidentnie miała smykałkę do interesu, zwłaszcza w branży mięsnej. Tomasz Biernacki w wieku 22 lat w 1995 roku założył swoją pierwszą działalność, firmę o nazwie Zakłady Mięsne Biernacki, zarejestrowaną pod rodzinnym adresem w Czeluścinie. To była mała ubojnia, która zajmowała się skupem i rozbiorem mięsa z własnej hodowli i z okolicznych gospodarstw. Przełom przyszedł w 1999 roku, kiedy Tomasz Biernacki otworzył pierwszy supermarket Dino. Było to w Gostyniu, w Wielkopolsce i początkowo był to jeden sklep spożywczo-przemysłowy, prowadzony w ramach jego jednoosobowej działalności gospodarczej. Tomasz zarządzał sklepem, ale pomagali mu rodzice i siostra. Można powiedzieć, prawdziwie rodzinny biznes. Pierwszy sklep Dino od początku stawiał na to, na czym Biernacki znał się najlepiej, czyli świetnej jakości mięso i wędliny. Rodzinna masarnia była głównym dostawcą towaru na sklepowe stoisko mięsne, a klienci to docenili. Lokalna jakość i świeżość asortymentu wyróżniała Dino na tle konkurencji. Sam sklep w Gostyniu dobrze prosperował, panowała tam wręcz rodzinna atmosfera. Były pracownice wspominały, że szef Biernacki był wesoły, skromny i dbał o ludzi. Już w 2003 roku Dino miało własne centrum dystrybucyjne w Krotoszynie, co znacząco ułatwiło zaopatrywanie kolejnych marketów. Sieć zaczęła się rozrastać o nowe sklepy w okolicznych miejscowościach. Co ważne, od początku przyjęto strategię ekspansji w mniejszych miastach i na wsiach. Dino celowało w tak zwaną Polskę powiatową, czyli tam, gdzie wielkie sieci hipermarketów nie miały zasięgu. To była bardzo dobra decyzja. Biernacki znalazł swoją niszę której duże korporacje wcześniej nie doceniały. Zamiast pchać się do Warszawy czy innych metropolii, Dino budowało sklepy pod lasem, na osiedlach w małych miasteczkach, czyli wszędzie tam, gdzie ludzie potrzebowali swojego marketu pod domem. Trochę jak amerykański Walmart, który też zaczynał na prowincji.
Jest tu cały przekrój polskiego biznesu. Mamy twórców internetowych, mamy biznes
A co to za kondony?
usługowy, mamy twardy biznes typu przemysł i budowlanka.
Przyjechałem tu z Białegostoku na spotkanie strefy w Krakowie. Za każdym razem, jak przyjeżdżam, jest bardzo fajna atmosfera i jest duża możliwość do poznania nowych, ciekawych ludzi.
Będąc tutaj przez pół roku pozyskałem kilka takich soczystych kontaktów biznesowych.
Słuchajcie, bardzo fajnie, dużo
<laughs>
wymiany wiedzy.
Kilka takich soczystych
Przecież dostać kurwa kontakt do biblioteki, kurwa, chłopie.
kontaktów biznesowych.
Słuchajcie, bardzo fajnie, dużo wymiany wiedzy, dużo motywacji, dużo inspiracji, dużo fajnych młodych osób, przedsiębiorców, którzy próbują skalować swoje biznesy.
Tak o strefie firmowej mówią przedsiębiorcy, którzy tworzą tą społeczność. Jeżeli ty też prowadzisz firmową. Kolejnym przełomem był 2010 rok, kiedy do spółki wszedł fundusz Enterprise Investors, kupując 49% udziałów za około 200 milionów złotych. Dzięki temu zastrzykowi kapitału sieć mogła mocno przyspieszyć z otwieraniem nowych placówek.
Ile?
I tak się stało. W latach 2013-2015 Dino otwierało po około 100 sklepów rocznie. To jest nowy sklep co 3-4 dni, to jest takie tempo. Dino miało gotowy, powtarzalny przepis na sklep, czyli standardowa wielkość, około 400 m2 sali sprzedaży, parking dla klientów i w każdym obowiązkowo stoisko mięsne z obsługą, zaopatrywane z własnego zakładu mięsnego. To wyróżnia Dino nawet dziś. Każdy market Dino ma sprzedawcę na mięsnym, a w ladzie są wyroby z ich rodzinnej masarni. W 2017 roku Dino weszło na giełdę papierów wartościowych w Warszawie, co dało firmie kolejne fundusze i pozwoliło utrzymać tempo ekspansji, gdzie w samym 2017 roku otworzyli 147 nowych lokalizacji. Dino przekroczyło 1000 sklepów przed 2020 rokiem, a potem przyspieszyło jeszcze bardziej. Żeby uzmysłowić skalę Dino, porównajmy ją z dwoma najpopularniejszymi sieciami spożywczymi w Polsce. Biedronka, należąca do portugalskiego koncernu, to wciąż numer 1. Na koniec 2024 roku miała około 3700 sklepów w Polsce. Dino jest już niewiele za nią, obecnie to ponad 2700 sklepów w całym kraju. Co więcej, Dino bardzo szybko goni konkurenta. We wrześniu 2024 Dino miało 2572 sklepy, rok wcześniej 2340. Widać, że ta różnica maleje. Dino każdego roku otwiera setki nowych placówek, rosnąc w tempie ponad 15-20% rocznie, podczas gdy Biedronka zwalnia. W pierwszych 9 miesiącach 2024 przybyło jej tylko 90 sklepów.
Jeśli trend się utrzyma, analitycy przewidują, że Dino może dogonić Biedronkę w ciągu kilku lat. A co z innymi sieciami? Lidl ma zaledwie około 800 sklepów w Polsce. Oczywiście Lidl to inny format, większe miasta, większe sklepy, ale liczbowo Dino już dawno go przegoniło. Sieci hiper i supermarketów typu Carrefour czy Kaufland też mają po kilkaset placówek, czyli są daleko w tyle za Dino, jeśli chodzi o liczbę sklepów. Warto dodać, że istnieje jeszcze Żabka z ponad 10 tysiącami punktów, ale to inny model biznesowy, to są małe osiedlowe sklepiki, franczyza.
Super jesteś.
Na temat Żabki pojawi się wkrótce kolejny film na naszym kanale, także zasubskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, żeby otrzymać o nim powiadomienie.
Super jest pies, tak? Kika dobry jest pies.
Dino w
Przestań pierdolić, bo z psem rozmawiam. Kika dobry piesek jest, tak? Jaki jest pies? Czy Wiesiu jest tak zwanym koksem? Przestań mnie lizać.
swojej kategorii stało się wiceliderem rynku i depcze po piętach Biedronce. Od jednego marketu do ponad 2700 w 25 lat. Mało kto w polskim handlu osiągnął taką dynamikę. Tomasz Biernacki jest zupełnym przeciwieństwem medialnej gwiazdy biznesu. Unika rozgłosu do tego stopnia, że nie ma żadnych jego oficjalnych zdjęć dostępnych publicznie. Nikt poza jego współpracownikami nie wie, jak wygląda. W internecie krążą zdjęcia niby właściciela Dino, ale to nie jest on. Często mylono go z byłym prezesem Dino, Szymonem Piduchem. Biernacki nigdy nie występuje publicznie. Nie udziela wywiadów, nie bywa na galach, nie był na giełdzie, gdy jego spółka debiutowała, nie odebrał osobiście żadnej z licznych nagród, jakie otrzymał. Tylko wąskie grono zaufanych współpracowników ma do niego bezpośredni dostęp. Nawet na spotkania z nim nie wolno wnosić telefonów komórkowych. Sam Biernacki ma używać przedpotopowego telefonu, jest bardzo wyczulony na punkcie możliwości podsłuchów czy nagrania go. Osoby z jego otoczenia twierdziły, że to on w pełni kontrolował firmę, a trzyosobowy zarząd to był tylko dlatego, że jakiś zarząd być musiał. W 2008 roku Biernacki miał wypadek w swoim Ferrari. Prowadząc pod wpływem alkoholu rozbił auto na drzewie i płocie w Krotoszynie. Miał wtedy 34 lata i prawie 2 promile. Cud, że przeżył. Skończyło się na pobycie w szpitalu.
Jaki kutas.
Sam Biernacki używał tego Ferrari jako metafory. Tutaj rozmowę z Tomaszem Biernackim przytoczył inwestor Jacek Siwicki i powiedział: Panie Jacku, ja już swoje Ferrari w życiu rozbiłem. Tłumaczył to, że to metafora, że ja już się wyhulałem, wyszumiałem i teraz jestem normalny, zwyczajny człowiek. Jak historia z wypadkiem Ferrari się zakończyła? No bo przecież kierowca miał prawie 2 promile. W jednym z artykułów z 2009 roku możemy znaleźć wyrok. Sąd rejonowy w Krotoszynie skazał go na rok i 3 miesiące więzienia w zawieszeniu, 12 tysięcy złotych grzywny, zobowiązał do przekazania na cele społeczne 5 tysięcy złotych oraz zakazał prowadzenia pojazdów mechanicznych na okres 3 lat. Sąd zdecydował również o podaniu treści orzeczenia do publicznej wiadomości. Wyrok nie był wtedy prawomocny. Skąd taki majątek? Sprawdzając powiązania Tomasza Biernackiego, można znaleźć sporo spółek i główną część jego majątku stanowi 51% udziałów w spółce Dino, ale to nie wszystko. Po pierwsze, biznes mięsny. Spółka Agrorycyna to zakład rozbioru i konfekcjonowania mięsa. Dostarczają wołowinę i wieprzowinę do wszystkich marketów Dino, więc marża zostaje u siebie. Brat Wojciech prowadzi ZPM Biernacki, gigantyczną hodowlę i ubojnię bydła, ale formalnie to osobny biznes brata. Po drugie, własna mleczarnia Naramowice. Spółka produkuje twarogi, masło, maślanki.
Po trzecie, nieruchomości. Dino w przeciwieństwie do innych sieci nie wynajmuje lokali pod sklepy, tylko kupuje grunty i samodzielnie buduje własne markety. Pod to jest kilka spółek, są spółki, które zajmują się przyłączami, pozwoleniami, projektami budowlanymi, budowaniem sklepów, fotowoltaiką na sklepach czy farmami fotowoltaicznymi przy centrach logistycznych, bo 90% marketów już ma własną fotowoltaikę. Po czwarte, logistyka i paliwa. Dino ma własną spółkę zajmującą się logistyką, własne tiry, mają też małą spółkę zajmującą się paliwami. Czyli cały majątek Biernackiego to nie tylko Dino, ale cały ekosystem spółek wokół tych marketów i potężna ilość nieruchomości. Mają swoje mięso, nabiał, własną firmę logistyczną i stację paliw, sami budują markety i sami montują fotowoltaikę, są właścicielami tych nieruchomości, więc nie muszą ich wynajmować od innych. Na każdym z tych etapów to w kieszeni Biernackiego zostaje marża i to wszystko powoduje, że Tomasz Biernacki jest na szczycie listy najbogatszych Polaków. Dino od początku było budowane jako rodzinny biznes, a bracia Biernaccy podzielili między siebie imperium. Wojciech został królem wołowiny, a Tomasz królem supermarketów. Co ciekawe, Tomasz wciąga powoli do biznesu także kolejne pokolenie. Ma dorosłego syna, który pracuje w Dino, ale na szeregowym stanowisku w dziale handlowym. To ponoć element planu sukcesji. Biernacki chce, by następca przeszedł przez wszystkie szczeble, poznał biznes od magazynu po biuro, zanim przejmie po nim stery. Historia Tomasza Biernackiego pokazuje, że można zbudować biznesowe imperium w cieniu. Czy dzisiaj zbudowanie takiej sieci marketów byłoby możliwe? Bez dużego kapitału pewnie nie, bo dzisiaj rynek jest już rozdzielony między kilku dużych graczy. Otwierając swój sklep spożywczy nie jesteś w stanie kupować towarów w takich cenach, w jakich kupują towar giganci. Więc Tomasz Biernacki wykorzystał dobry czas i miał dobrą strategię. Bo znaleźli swoją niszę, czyli sklepy w małych
Przecież oni kurwa dosłownie mieli masarnię, to mieli w chuj hajsu, stary.
miejscowościach, w których duże sieci nie chciały się otwierać. To pozwoliło im zbudować tak dużą skalę. Czy przegonią Biedronkę? Zobaczymy. Trzymamy kciuki za polski biznes.
Pracował ktoś z was z Dino? Jest to w porządku firma, czy skur...
La la la, olbrzym idzie. La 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 la. La la, olbrzym idzie. La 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 la.